Wiesz, wyjęli go, jest, jest tam w tej, w tym, w tym, przy tym mostku kapitańskim czy coś i mówi, no widzi, jeden, dwa, cztery, pięć, sześć. A oni się, wiesz, zorientowali, wiesz, uśmiechają się. I ona mówi, co, dziwisz się, tak? Że są cyfry. On mówi, no jak to? Skąd wy macie cyfry? A, a, a on mówią, skąd my mamy? Skąd wy macie cyfry? Co myślisz, że to jest, <laughs> że my żeśmy odkryli?
<laughs> Aż to, aż to myśmy odkryli, pożyczyli.
Są nasze cyfry przecież. Co wy myślicie, cyfry arabskie? Nie, to są nasze cyfry, wy żeście to wzięli.
No ale słuchaj, no, <laughs> nam się wydaje, że jesteśmy y, y, twórcami i odkrywcami, wiesz, no, a tak naprawdę myśmy my wszystko do...
W ogóle szkoda gadać, szkoda gadać, wiesz tam. Znaczy słuchaj, i tak żeśmy doszli bardzo daleko, że, że, tak. że ja mogę wyjść tutaj sobie, złapię sto osiemdziesiąt, jeszcze dojadę, to, to jest niesamowita sprawa, tak? No to wiesz, <laughs> przemieszczam się, na, dla mnie jest to, dla mnie jest to niebywałe, ja jestem zachwycony.
Przemieszczasz się. <laughs> Masz swój statek, masz swój statek.